Witam, oto moja dziewięciomiesięczna suczka i teraz zrobimy taki eksperymencik. Tutaj ten kij damy do powąchania. Nora, siad, grzecznie, siad. Tutaj powącha, schowamy tego kijeczka gdzieś i zobaczymy, czy znajdzie. Tutaj tego kija ciągnąłem po ziemi i schowamy tutaj do tej beczki. No, i zaraz pieska puścimy. Szukaj, szukaj kija. Nora, szukaj kija. Piesek poszedł tropem. Zanim zdążyłem dojść, pies już wyciągnął z beczki. Pierwszy raz, nigdy tutaj nie był chowany, już znalazła. Super, Norunia, super! Daj kijka, pokaż, że kijek jest. Super, chodź, nagroda. Chodź, Noruncia, mądry pies jest.